Witam was na kanale. W dzisiejszym odcinku nowy nabytek, ucieczka. I zobaczymy co jeszcze. Witam was ogólnie na samym początku na kanale no takim hobbystycznym o papugach. Będziemy sobie dzisiaj, pokażę wam nowy nabytek, bo przyjechał do mnie dzisiaj. Pokażę wam stratę, pokażę wam młode, ale nie będziemy tu wchodzić do nich. Tu będzie nowy nabytek i pokażę wam no sałatkę. Tu możecie zobaczyć na przykład. Już dałem tu, dałem tu i tu już nie będę wchodził, bo tu jest masakra wchodzenie. Tu mam jeszcze wiadereczko sałatkę, tu będę teraz dawał tym nowym Lutino tutaj i kozo, Barbadą kozą, Rubino i jeszcze tym. Tu są talerzyki dla tamtych. I tak, wchodząc sobie tutaj w tej ogólnie o, klatce tutaj są. Jak gdzie ktoś ogląda, to ja mam po klatkę, która jest znowu przedzielona. Jest wysokością. Tutaj jest, a nie pokażę wam, bo tu jest nowy nabytek, a tu nie jest nowy nabytek. Ale pierw zaczniemy sobie wchodząc tutaj. Weźmiemy sobie talerzyk jeden. Co ja sobie tu weźmiemy? Sobie weźmiemy talerzyk jeden, talerzyk drugi. Hopa, hopa. I już tutaj sobie dało, żeby wiecie, po pół. Tak plus minus. Tu trawa, tu trawa. Hopa. Tutaj te mniejsze talerzyki, bo tam, wiecie, tam są młode. Więc tam tutaj te większe. Nie wiem, czy ten nowy nabytek, wydaje mi się, że właściciel im dawał na pewno owoce, bo to był taki, to jest hodowca. Ci, co hodują tak papugi, wiecie, już trochę dłużej, to go na pewno będą znać. A nie będę tam mówił imienia i nazwiska. Hopa, hopa, hopa. Tutaj są raz, dwa. Tutaj też zostawił tu. Tego damy tu. Zaczynając tak. Potem mają jeszcze. Tutaj jest nowy nabytek, którego wam pokażę. To jest ten tu samiec. Chyba nie nagrywałem o tym filmu. Choć nie wiem. Zobaczę, ale jak coś, to to jest nowy nabytek. Kupiłem go w pierwszą niedzielę miesiąca. Teraz jest czwarta, no to 4 tygodnie temu jakoś. Nie mam czasu filmu nagrywać, no ale nagram teraz mam. Samiec tamten co był, jest na sprzedaż. Ten jest z 2016, tamten z 2019. Zobaczymy. Lęgi może w przyszłym roku się w końcu u nich udadzą, u Lutino. Samiczka jest ta sama, tylko siedzi tam góry, więc jej nie widać. Co to sobie bierzemy? To sobie bierzemy.
Opa, i przechodzimy tu. To są papugi zakupione. Samiec jest zakupiony. Taki, który mi się bardzo długo podobał już. W końcu je kupiłem. Bo mi się trafiła taka okazja. Robię cięcie i zaraz wam coś pokażę. Tutaj jest pusto. Już przeniosłem to tu. Nowe mają tu mieszka stały. I tu wam pokazuję tą parkę. Tutaj najprawdopodobniej parka. Samiec na górze, ten nowy nabytek. Samiczka z moich lęgów na dole. Po parze czerwonych, tak jak nagrywałem wam, wyszedła mi jedna niebieska. Kupiłem samca i mamy parkę. Samiczka jest tu na dole. Jest młodsza od niego o kilka miesięcy. Ale są ładne. On jest jeszcze cały niebieściutki, niewybarwiony. Ona też zresztą, ale jest bardziej taka, jaka będzie. No co, no są. Bardzo mi się podobają. Samca, tak jak mówiłem, kupiłem. Samiczkę mam swoją. Bo wiem, że po co będę kupował, jak mam, wiecie, swoje. Jak to się mówi, swoje najlepsze. Tutaj jest ta samiczka, właśnie tu jest ten samczyk. Ona już jest bardziej taka szarawa. On będzie mieć taki kolor jak Malicja, tak mi się przynajmniej wydaje. Po mamie jest cynamonowej, ojciec jest taki standard niebieski. Na tej samej łapce mają obrączkę, więc mi się to... A nie, na innej mają. Będę mógł je odróżnić przynajmniej po tym. I co? I będę wpuszczał. Wpuszczę je i zobaczymy, jak to będzie. Tylko będę musiał, wiecie, budkę mają, ale to nie lęgi, nie, nie, nie. Może na wiosnę. Bo rodzice tego samca są z tamtego roku, a dały temu właścicielowi 10 młodych. 6 w pierwszym lęgu i o 8, nie 8, tylko... Jak to się nazywa? 4 w drugim lęgu. Tu jest stanie przykręcone, no ale co? Im nic nie będzie. Zrobimy to, wiem jak to zrobię. Zrobimy to hopa. Hopa. To wyniesiemy sobie. To sobie też wyniesiemy. To sobie to w inny sposób. Pyk, pyk. Samiczka jest taka chyba bardziej nerwowa. Powiem wam, że jak to się nazywa? Ona wyleciała już z 2 tygodnie temu jakoś z budki. Reszta młodych zostawiłem jeszcze, bo myślę, gdzie je dać.
Ale sobie tak myślę, że ta już jednak... No jednak już jej nic nie powinno być, no. Będę patrzył, jak będzie jadła czy coś, no to wiecie, to od razu ją będę podkładał tam albo coś. Ale powiem wam, że zaraz wam opowiem tak jakby do tego, co tu mówię. Tylko czekajcie. Czy ja tu mam gdzieś śrubokręt, bo nie chcę iść po... O, tu będzie chyba. Tu jest taki. Tu jest taki, ale taki chyba nie odkręcę. <laughs> Znalazłem się śrubokręt, byłoby idealnie. Czy mogę sobie iść? Bo wkrętarkę będzie łatwiej, ale trzeba iść po tą wkrętarkę. Tu nie ma. Robię cięcie i zaraz się widzimy. Już mam wkrętarkę. Tu są jeszcze, zapomniałem jednej rzeczy. Mniejsza. Choćby tu nie było śrubokręta, nigdzie nie widziałem. Się znerwowałem i wziąłem wkrętarkę. Tu jeszcze sobie przykręcę to. Teraz mamy tu otwarte już. Tak sobie zrobimy. Po prostu wyciągniemy teraz tą klapę do góry. I otworzę i pokażę wam. Drugi wypuszczony. Ręka tutaj przygnieciona, ale już nie tak. O, samiczka. Samczyk tam. Zleciał do niej. Na pewno się jakoś zaprzyjaźnią, zakumplują. Dziwnie, bo ona już tak jakby wybarwiona, on jeszcze nie. Na spokojnie, wiecie, ja tam tylko tak dziwi mnie po prostu, że jedna już jest, a druga nie. Ale wiecie, na spokojnie. Klatkę, jak one się uspokoją, to sobie wyciągnę. Tam samiec już przy budce. Wiecie, jak będą chciał, będą go spać w budce. Tutaj palucha miała. Nie sprawdziłem sobie jednej rzeczy, ale tam patrzeć. Bo sobie muszę złożyć, wiecie, napisać sobie wszystko papiery i tak dalej, i tak dalej. Ona się go na razie boi, no jest młodsza, wiecie. Ale wydaje mi się, że no co, no nie, raczej nie zabiją się. Bo obydwie tak jakby są młode. Bo jakby wiecie, samica była z tego roku moja założyła, samiec miał już 2 lata. No to wtedy coś by się tam mogło stać, ale tak to nic. O, i teraz wam powiem, jak tu będę nakładał sobie, że przy okazji to, co mi uciekło. Uciekła mi samica rozeli bladogłowej. Tak, bladogłowej.
Z tych tutaj dobrze, na całe szczęście to dobrze, że nie stara. A młoda, bo matka tu jest, tu jest ojciec. Tam jest jeden młody, dwa młode są w budce, bo je wsadziłem. I co? A samica jedna, która już była zarezerwowana, bo ona była jedyna dzika. I ona latała we w te, tu na siatkę i tam na ściany. I w końcu pomyślałem, że wchodzę. I zapomniałem, że mogę wejść w nocy, jak nie widzą. Weszłem, ona mi wyleciała tu, siedziała tam na lipie. 5, no tak koło 6-7 dni, nie no, 5-6 była koło domu. Wczoraj już jej nie widzieliśmy, przedwczoraj jej nie widzieliśmy. Moja mama ją, dzisiaj jest niedziela, moja mama ją widziała w czwartek i w środę jeszcze ją widziała i słyszała. A ja jej nie widziałem już chyba od niedzieli. A uciekła z tydzień, no w tamten piątek. W tamten piątek uciekła. No niestety, no cóż. Miejmy nadzieję, że te nie uciekną, że już je, wiecie, odchował, sprzedał. Od już je będę je też przenosił, bo te tu widzę, że na lęgi się chyba szykują. Te na razie nie. No i zobaczymy, co to będzie. Tu mamy nałożone jedną porcję dla jednych. Hopa, tutaj sobie nałożyły dla drugich. Już rozłożyły to tak, wiecie, porówno, żeby było. Hopa. Tu. Coś tu, coś po coś. Taką sałateczkę. Dzisiaj jabłka nie ma. Jabłka już bardzo dawno nie dostawały. Ale dostałem inne rzeczy. Od czasu do czasu, jak mam czas. Dodamy kozą chyba. No dobra, te dwa sobie wezmę. Ja na tyle to kończę dzisiaj. No i tak jak chciałem wspomnieć, że ta, co mi uciekła, była 3 czy 4 dni po wylocie. I nauczyła się jeść, no bo tak to tak długo nie przeżyła. Moim zdaniem ona żyje, bo jadła tu w liście. Ona gdzieś żyje, tylko po prostu jej na razie nie ma. Może ją kiedyś złapę, może nie. Koza ma dwa jajka, barabany wchodzą do budki. Taka szybkie informacje. Może będę miał jeszcze raz legi, zobaczymy. Na razie zostawcie łapkę, suba. I co, miły komentarz albo niemiły, żeby było. Ja wam podpisuję, jak mi się uda. I do następnego, siemanko.